Usiądź z wyprostowanymi plecami, czy na ziemi, albo krześle, ale tak, żeby twoje stopy dotykały płasko ziemi. I zamknij oczy. Poczuj napięcie płynące z ciała. Gdzie są największe spięcia, ból? Skup się szczególnie właśnie na tych częściach ciała. Wyobraź sobie, że to napięcie zaczyna spływać w dół, w stronę twoich nóg, potem stóp, a następnie w ziemię. Jeśli mieszkasz w bloku, to przenika zupełnie przez cały budynek, biegnąc dalej w stronę ziemi. Zwróć uwagę na swój oddech. Nie oceniaj go, tylko przyjrzyj się, jaki jest. Oddychasz szybko, czy też wręcz przeciwnie? Czy twój oddech jest płytki i prawie niezauważalny? Nie staraj się sztucznie regulować wdychanego powietrza. Spróbuj rozluźnić w pierwszej kolejności mięśnie brzucha. Oddech powinien się zacząć wyrównywać samoczynnie i rozluźnienie postępować wzdłuż ciała. Czujesz, że powoli znika świat wokół ciebie, a w wyobraźni otwierasz oczy w ciemną pustkę. Nie boisz się i idziesz przed siebie. Czujesz, że już dawno cię tu nie było. Przed sobą dostrzegasz kurtynę w zielonym kolorze, która powoli powiewa przed tobą. Z każdym powiewem dochodzą ci dźwięki bębnów i muzyki z drugiej strony. Odsuwasz kurtynę i widzisz las, który spowija noc.
Jest ciepła noc i księżyc świeci w pełni na niebie, więc widzisz dokładnie ścieżkę, po której trzeba iść dalej. Kieruje cię w stronę dźwięków, które dobiegają gdzieś z oddali. Trawa w lesie jest wysoka i soczysta i wraz z tym, jak drzewa rzedną, jest jej coraz więcej i więcej. Widzisz, że wejdziesz zaraz na skraj wzgórza. Z góry rozpościera się piękny widok na dolinę i muzyka robi się coraz wyraźniejsza. Bębnienie coraz głośniejsze. Niesie się wszędzie wokół. Dostrzegasz w dole wielki kamienny krąg. To stamtąd dobiega muzyka. Czujesz, że to jest siedziba Boga. Im bliżej jesteś, tym głośniejszy jest dźwięk, ale nie widać nikogo. Krąg jest pusty. Stajesz przed pierwszym dużym kamieniem, dotykasz go i zamykasz oczy. Prosisz w wyobraźni Boga o pozwolenie na wejście, a także o ukazanie ci tego, co uważa, że powinieneś zobaczyć. Czujesz ciepło biegnące przez cały kamień, które zaprasza cię i wchodzisz do środka.
Czujesz, że pora powrócić i opuścić tę świątynię. Dziękujesz Bogu za to, co ci pokazał. I odchodzisz z myślą, że to nie pożegnanie na zawsze. W końcu, kiedy będzie taka potrzeba i chęć, możesz tu zawsze wrócić. Mijasz trawy i wzgórza, dochodząc ponownie do lasu. Zostawiasz dźwięki w tle za sobą. Są już coraz cichsze. Leśna droga prowadzi cię na nowo do zielonej kurtyny, za którą przechodzisz na drugą stronę, ponownie w pustkę, z której zaczynaliśmy tę podróż. Idziesz jeszcze kawałek i zamykasz w wyobraźni oczy. Czujesz, że pustkę wypełniają powoli sprzęty, pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Czujesz fakturę materiału pod palcami rąk i stóp. Zdajesz sobie sprawę, że jesteś kolejny raz w pomieszczeniu, w którym rozpoczęła się medytacja. Powoli poruszasz palcami rąk i nóg, mięśniami twarzy i głową na boki. Im więcej się ruszasz, tym bardziej czujesz swoje ciało i że umysł jest na nowo z nim połączony. I kiedy poczujesz odpowiedni moment, otwórz oczy.